Witajcie kochani, z tej strony Wróżbita Omen. Czytanie tygodniowe dla osób spod znaku byka na okres od jedenastego do siedemnastego listopada. Sprawdzimy sobie strefę miłosną i strefę zawodową, finansową. Zanim zaczniemy, chciałem Wam wszystkim podziękować za wszystkie polubienia, komentarze, udostępnienia na Facebooku, Instagramie, TikToku oraz YouTubie. Bardzo mnie motywujecie do działania. Każda Wasza reakcja to jest dla mnie paliwo, żebym mógł sobie spokojnie dalej pracować. Jestem Wam bardzo wdzięczny za wszelki odzew, pozytywny, jak i negatywny. Wszystko bardzo doceniam. Nie przedłużając, kochani, przechodzimy do czytania na sferę miłosną dla osób spod znaku byka. Dla osób w związku oczywiście na początek, a po tym czytaniu zobaczymy, co osób, które są obecnie singlami. Zobaczymy, co do Was idzie w tym czasie. Mam nadzieję, że same dobre dla Was idzie oczywiście, jak zawsze. Za sekundkę sobie wszystko sprawdzimy. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i wybierajcie sobie, co z Wami rezonuje. Oj, oj, oj. Nowa talia, kochani, nowa talia ma to do siebie, że niestety nie chce się za dobrze tasować, ale to nie przeszkadza. Zaczynamy, kochani. Okej, moi drodzy. Osoby w stałym związku. Jest między Wami czas, w którym musicie sobie pewne sprawy wyjaśnić. Jeżeli macie między sobą jakieś tajemnice, czy są sytuacje, które wymagają wyartykułowania waszych potrzeb, to musicie zrobić to jak najszybciej i ten tydzień będzie dobrą okazją ku temu. Pomimo tego, że sporo będzie negatywnej energii między wami, może, mogą się pojawić tarcia, mogą się pojawić kłótnie, ale to jest właśnie czas w tym, kiedy jest troszeczkę gorzej, to jest czas, żeby podjąć reakcję, żeby nie czekać. Sytuacja sama się nie rozwiąże, jeżeli będziecie tylko to odkładać w czasie, to tylko i wyłącznie może to pogarszać relacje między wami, dlatego musicie koniecznie omówić to, co was trapi. Wszystkie sprawy, które was w tym momencie dotykają, czy to jest sfera na przykład finansowa z waszego związku, sfera łóżkowa, nie ma to znaczenia. Musicie mówić, musicie rozmawiać, musicie znaleźć kompromis. Jest to dobre na to czas, kochani. A widać, że tu z obu stron jest. No właśnie u nas dużym problemem jest to, że ludzie mało ze sobą roz- rozmawiają i jest przyjęte w naszym społeczeństwie to, że mówienie o swoich potrzebach często może być odbierane jako taki skrajny egoizm, co jest totalną bzdurą, ale no niestety tak jest. Nie żyjcie według tego. Szukajcie swojej drogi, mówcie zawsze swoim partnerom, co wam dokucza, co was bodzie. Jest to czas, żebyście po prostu odbudowali pewne sprawy między sobą, moi kochani. Dobrze. Sprawdzimy sobie teraz, co, co dla singli, co dla osób, które w tym związku obecnie nie są. Zobaczymy, co do was nadciąga. Być może, być może piękna, wspaniała miłość. Zaraz sobie wszystko zobaczymy. Zaraz sobie, kochani, zobaczymy. Opa. jedenastego siedemnastego listopada, moi kochani. Moi drodzy, jeżeli jesteście po zakończeniu jakiegoś związku, będziecie jeszcze odczuwać e, energię, negatywną energię z tej poprzedniej relacji. Nie jest, nie macie jeszcze pewnych spraw zamkniętych. Jeszcze, jeszcze was będzie to boleć. Jeszcze nie jest, osoby, które niedawno zakończyły związek, nie są gotowe na, na po prostu odcięcie się totalne od tego. Ale to jest czas, żeby to pomału robić, żeby sobie to odpuścić, e, trochę zrozumieć siebie, przestać brać winę na siebie, przestać myśleć w kategoriach, że ale jakbym zrobił, czy zrobiła to, czy tamto inaczej, to może by tak nie było, może byłoby zupełnie odwrotnie. Dlatego, moi drodzy, to jest czas, w którym musicie zamknąć te sprawy, żebyście mogli iść do przodu. A dla osób, które nie są w takiej sytuacji, które są singlami, być może na przykład z wyboru, e, lub dopiero szukają jakiejś pierwszej poważnej miłości, nie jest to okres dobry na, na poznanie nowej osoby. Może się ktoś pojawić, ale to nie będzie osoba do takiej mega trwałej relacji, relacji, która będzie miała potencjał na przeistoczenie się w związek stały. Dlatego to jest czas, w którym Jeżeli macie presję wejścia w jakąś relację, taką autopresję na siebie wywieracie, to musicie sobie z tym przyhamować, no bo niestety nic to dobrego nie wniesie do waszego życia. Także to jest tydzień, w którym skupcie się na sobie bardziej niż na, yy, niż na osobie trzeciej, jakimś potencjalnej partnerze, partnerce. Ok, kochani, teraz przechodzimy do sfery finansowej, zawodowej. Ciekawe, co tam dla Was los szykuje. Najpierw sobie sprawdzimy, sprawdzimy sobie, kochani, yy, sytuację osób, które no, są właścicielami jakiegoś biznesu, pracują, że tak powiem, na siebie. Są decyzyjni w swoim biznesie. Totalnie zobaczymy, co to dla Was los w tym czasie niesie. Za sekundę się przekonamy, moi drodzy. No, mam nadzieję, że będzie świetny dla Was tydzień finansowo. Tu, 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 tu. Ok. Jest to tydzień, w którym możecie ponieść jakąś stratę. Natomiast e, ta strata wywoła was no, no oczywiste rozczarowanie, no bo że jeżeli to będzie jakaś utrata kontraktu czy jakiegoś klienta, no to nigdy to nie jest sytuacja przyjemna. No chyba że klient jest jakiś typowo upierdliwy i jest kiepska energia między wami, ale to w tej sytuacji będziecie odczuwać trudy jakiejś straty w tym tygodniu i musicie po prostu nie analizować tego nadmiernie, nie rozkładać tego na czynniki pierwsze, bo po prostu to się stało i jeżeli będziecie na siłę drążyć, to będziecie mocno się tym obciążać. Musicie pójść po prostu do przodu. Ale to jest tydzień, w którym energia, jeśli chodzi o, o finanse, no nie jest dla Was najlepsza. Nie planowałbym jakichś mega ruchów w tym czasie. Po prostu trzeba ten tydzień no, przetrwać, skupiaj, skupiajcie się na sobie, na, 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 na swojej pracy, ale no po prostu to jest czas nie do końca dla Was korzystny. Oczywiście pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i może się w tym czasie pojawić dla Was i świetna oferta, i jakaś nowa sytuacja, natomiast czytanie ogólne no, nie może rezonować absolutnie z każdym. Moi drodzy, zobaczymy teraz, co idzie dla osób spod znaku byka, dla osób zatrudnionych na etacie, pracujących dla kogoś. Co tam się dla Was szykuje? Co przyniesie tydzień od jedenastego do siedemnastego listopada. Już sobie, kochani, to sprawdzamy.
Moi drodzy, to jest czas, w którym jeżeli staracie się w tym momencie o awans, jeżeli jest szansa jakaś po prostu na lepsze stanowisko, to czeka Was duża, duża rywalizacja i takim problemem, który się może pojawić, jest to, że pomimo tego, że macie od kogoś większą wiedzę, kompetencje, niekoniecznie może to być kluczowe do podjęcia przez szefostwo decyzji o awansie. Dlatego, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że jest ta szansa awansu, to zadbajcie również o tą sferę taką kontaktu takiego codziennego pomiędzy wami a osobami decyzyjnymi, dlatego że tu jest wyraźny znak na to, że nie do końca kompetencje będą najważniejsze przy premiowaniu tego awansu. Dlatego jeżeli do tej pory jesteście takim, taką osobą gdzieś tam introwertyczną, działającą z tylnego fotela, to jeżeli nie zbliżycie się do osób decyzyjnych, to może ten awans Wam przejść po prostu koło nosa. Dlatego to jest kwestia Waszego wyboru, na co Wy postawicie w tym, w tym, w tym tygodniu, moi kochani. Dziękuję Wam bardzo za czytanie, za Waszą aktywność. Zapraszam Was na kolejne czytania. Miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.